Ciemna noc jasności, promieni swej drogi. Aniołowie się radują, pod niebiosy wyśpiewują. Gloria, Gloria, Gloria in
Czekaj, przejdę sobie do przodu.
No, już po piyrwszyj gwiazdce. I dziynkować Bogu, Wigiliję żeśmy przeżyli. Matuś, trza by do bydlōnt zaglōndnōńć.
Ano trzeba i resztkami ze stołu wigilijnego ich obdarować. A ty, stary, rusz sie do śpiżarni i poszukoj tyj staryj śliwowicy, co by była już gotowa, jak sōmsiady przidōm połōmać sie ôpłatkiym.
He, terŏz bym sie po śpiżarce plōntoł. Zwyczajowo to śliwowka w kōncie za snopkiym stoi. Ale starŏ niy śmij ô tym wiedzieć. Jutro przidã. A dzisiej je Wigilia, to trza wziōńć ôpłatek i do sōmsiada sie połōmać, bo tak wypadŏ. Chodźmy zamknōńć.
Jŏ pōdã
pōmōc i pōmōc.
Nawet mama nie widziała.
Może dadzōm co popróbować, może.
Zimno, zimno. Dziołszki, no dy siadajcie.
Siadōmy.
Zimno. Moje dzieci, dzisiej je noc świyntŏ. I co w te noce wywróżycie, to sie wōm spełni. Bronka!
Co?
Tobie trza nojpierw za mōnż wyjść, boś już niy je takŏ młodŏ. Zbierz wszystkie śmieci i idź na skrzyżowanie dróg. Rozsyp je i poczekoj. A z której strony pies zaszczekŏ, to z tyj ci los chłopoka przyprowadzi.
Dobra, już lecę.
A jŏ pōdã sztachety w płocie policzyć, bo mie je tako ciekawo, czy se znajdã w tym roku chłopoka, czy niy.
Leć, leć. I ile dŏsz rady sztachet rynkami ôbjōńć, tyle ôbejmij. Potym policz i jak ôbejmiesz parzystõ liczbę, to bydziesz miała chłopa w tym roku. A jak niy parzystõ, no to musisz jeszcze poczekać.
A jŏ zaś piszę imiōna wszystkich chłopokōw, coby ich dać pod poduszkę. A jutro z samego rana wyciągać będę ręką od serca. Może trafię na tego, co mi się podoba.
No ty pis, może i trafisz.
Będę pisać.
Matulu, Matulu! Jŏ ino 15 sztachet ôbłopiła.
Ło, to sie w tym roku niy wyda.
Jakie nieszczęście.
Matulu, stoję jŏ na tym skrzyżowaniu, już nogi zamarzła i czekōm, z której strōny pies zaszczekŏ. Ani jeden nie zaszczekał.
Ani jeden.
Ani jeden. O, Konopkowo do nas przyszła.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Jak sąsiŏd do mnie przychodzi z ôpłatkiym sie połōmać, to i mnie wypŏdŏ.
A jakże by to było, jakby my sie ôpłatkiym niy połōmały? Przecie my sąsiady. Rozbiyroj sie, Konopkowo, zdrowia ci życzę. Zdrowia.
Pomyślności, żebyś te córki jak najszybciej we plusie powydawała. Jeszcze w tym roku.
Dobra, dobra.
No, żebyś jak najszybciej chłopa znalazła, żeby się matka nie musiała o was więcej martwić.
Wszystkiego dobrego, Konopkowo.
Błogosławieństwa Bożego, jak najlepszego roku nowego.
Pieniędzy wōm życzę, pieniędzy.
Wszystkiego dobrego.
Brońciu, ô jednym chłopu, byle tego roku, byle tego roku.
Siadnijcie se, Konopkowo.
O, Bóg ci zapłać. A jak tam dziołszki?
No.
Wrōżyłyście dzisiej?
No pewnie.
A jakże? Ja byłam na skrzyżowaniu ze śmieciami. I tak żem naczuniła, z której strony pies zaszczekał. Ani jeden nie zaszczekał.
Nie zaszczekał?
Nie, nie, no nie wynosi.
Jŏ se sztachety liczyła i figa z tego wyszło.
Nic nie wyszło.
Nic nie wyszło.
O, współczuję wam, Franciszku.
Tyle gęb do wykarmienia.
A jŏ zaś piszę imiona chłopokōw, co z rana wyciągnąć spod poduszki.
Pisz, pisz,
Tatulu, powiedzcie, czy was tyż matula spod poduszki wyciągała?
Mie matula to pod pierzynę wciągała. Jakby nie to, cicho, słuchajcie tu, to by was do dzisiaj na tym świecie nie było. Ale więcej to ja wam szczegółów nie powiem.
Czemu?
No boście są jeszcze za młode. Idę se do stajni, do bydlątek zaglądnąć. A wy tu siedźcie, śpiewajcie kolędy. Coby jak budōm kolędniki, to naszyj chałupy czasem nie ominyli.
Dziołszki, no to se zaśpiewajmy jakōm ładną kolędę.
Nie, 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 nie.
Będziecie cicho! To wy nie wiecie, że dzisiaj jest Wilijŏ? I jak we Wiliję się będziecie kłócić, to tak będzie bez cały rok. Siedźcie cicho i śpiewajcie. Przybieżeli
do Betlejem pasterze, grają skocznie Dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój
Na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze Tobie serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.